Cześć, jako że kończy nam się już styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to mamy ostatnią chwilę, żeby jeszcze podsumować to, co działo się rok wcześniej, a zapomnieliśmy o temacie, który dla wielu może być najważniejszy, dla niektórych najśmieszniejszy, najbardziej memiczny, czy też najbardziej tragiczny, czyli największe technologiczne wpadki, błędy, nieporozumienia, najgorsze sprzęty i pomysły dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w całym technologicznym świecie. Zaczynamy. Titan był, cóż, mocno wyjątkową konstrukcją jak na łódź podwodną, zwłaszcza taką, która miała schodzić do najgłębszych regionów naszych oceanów. W praktyce była to bowiem tuba z włókna węglowego wielkości dostawczaka, którą kieruje się za pomocą kontrolera do gier i jednego przycisku. Stockton Rush, właściciel Ocean Gate, który to odpowiadał za zbudowanie tej głębinowej pułapki, był przekonany, że oto otwierają się drzwi nowej gałęzi turystyki. A tymczasem otworzyły się wrota do zaświatów dla niego, kiedy jego Titan zachował się jak nadepnięta przez słonia tubka pasty do zębów. I ikoniczna pozostaje tylko odpowiedź Stocktona na zarzuty, że ta łódź nie ma prawa wytrzymać aż czterystu atmosfer. Powiedział on wtedy, że zapamiętuje się ciebie dzięki zasadom, które łamiesz. Stocktona i jego czterech pasażerów zapamiętamy jako ludzi, którym nie udało się złamać praw fizyki. Jeżeli tworzysz autonomiczne taksówki, to fajnie by było, jakby nie wjeżdżały one na ludzi, a następnie nie ciągnęły ich przez kilka czy kilkanaście metrów po asfalcie. I zakładam, że w firmie Cruise, która testowała swoje autonomiczne taksówki w zeszłym roku w San Francisco, mieli taką wiedzę. Ale z realizacją było już gorzej, bo nie uwierzycie, taksówka autonomiczna najechała na człowieka leżącego na asfalcie i zatrzymała się dopiero po kilku metrach. Cruise od tego czasu zwolniło dwadzieścia pięć procent swojego personelu, a jego współzałożyciel i dyrektor generalny Kyle Vogt, były student M I T, zrezygnował z pracy w firmie. Na stronie internetowej Cruise możemy teraz z kolei przeczytać, że chwilowo wstrzymali oni usługę autonomiczną. Auć. Najgłupszy gadżet technologiczny dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jednym ze zdecydowanie najmocniejszych kandydatów do tego wspaniałego tytułu jest stworzona przez byłych dyrektorów w Apple Smart broszka Humane A I Pin, naszpikowana technologiami i nawet z niewielką kamerą. Taka, którą możemy podpiąć sobie do naszej piersi. Po co to wszystko? No właśnie za dużo osób zadaje sobie to pytanie. W teorii jest to urządzenie, które ma nas wyrwać z uzależnienia od telefonu, od ekranu naszego smartfonu. Mamy więc taki smartfon, ale bez ekranu, który przypinamy do piersi, któremu musimy wydawać polecenia głosowe, by wysyłał i odczytywał wiadomości, albo na przykład zrobił zdjęcie. Fajnym gadżetem jest projektor, który jakąś formę obrazu może wyświetlić nam na dłoni, ale to w sumie wszystko, co jest z tym fajne. Przypinka nie dość, że kosztuje siedemset dolarów, wymaga również subskrypcji za dwadzieścia cztery dolary miesięcznie i dosłownie nikt nie chce pozbywać się swojego smartfonu na rzecz tego czegoś.
No dobra, jest jeszcze jeden idiotyczny sprzęt, który pojawił się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i na pierwszy rzut oka można pomyśleć, że ktoś naprawdę zrobił sobie żarty albo, nie wiem, projektował to pod wpływem e, jakichś środków i używając do tego sztucznej inteligencji. Dyson Zone to bowiem słuchawki z wbudowaną maską i oczyszczaczem powietrza. Tak żeby pod naszym noskiem wiało nam możliwie najmniejszą ilością pyłków, smogu i tak dalej. W praktyce jest to więc zawoalowana maska gazowa ze słuchawkami. Problem polega na tym, że nawet lekarze przestrzegają przed noszeniem tego urządzenia, które to ciągle wieje nam w twarz, wysuszając śluzówki, a z drugiej strony urządzenie ciągle zbiera wszystko to, co sami wydychamy lub wykasujemy, rozdmuchując to później wesoło do otoczenia. No i wygląda idiotycznie. I waży ponad pół kilo. I cały czas słychać, jak działa i drenuje baterię, która jest wbudowana. Jest po prostu tak dużo czerwonych flag, że naprawdę nie wiem, dlaczego Dyson uparł się, żeby to urządzenie wydać. Elon Musk doprowadził do cierpienia małp. Mówi się, że nawet piętnaście z dwudziestu trzech naczelnych biorących udział w testowaniu Neuralink miało umierać w cierpieniach. Przypomnijmy, że Neuralink to taki chip wszczepiany do mózgu, który ma nas połączyć z komputerem za pomocą zupełnie nowatorskiego interfejsu neuronowego. Oczywiście nikt nie testuje tego jeszcze na ludziach, a przynajmniej nieoficjalnie, ale mimo wszystko zabijanie małp przez komercyjną firmę dla uzyskania zysków w przyszłości też nie brzmi jak sielska bajeczka. Co prawda, jeszcze w listopadzie zeszłego roku Musk twierdził, że Neuralink nie było odpowiedzialne za śmierć jakiegokolwiek naczelnego, twierdząc, że okazy, które rzeczywiście umarły, były już małpami w stadiach terminalnych i bliskiej śmierci z powodu innych chorób i dlatego były wybierane do eksperymentów. Doniesienia dziennikarzy Wired opisują jednak przypadek, w którym Neuralink, chociaż nie zabił, to mocno okaleczył makaka, powodując poważną wadę neurologiczną z objawami, które obejmowały między innymi częste wymioty, drgawki, a nawet paraliże ciała. Kontrowersje wokół Sama Altmana, szefa OpenAI, idą co najmniej kilkutorowo. Z jednej strony był on krytykowany za brak przejrzystości działań, realizowanie celów osobistych, oderwanych od dobra firmy, skupianie się na pewnej idei, dla której poświęcać miał nawet dobro części pracowników. Gdy jednak został odwołany przez Radę Nadzorczą, aż dziewięćdziesiąt procent pracowników OpenAI zagroziło odejściem, co skutkowało przywróceniem Altmana na stanowisku po kilku dniach i zmianą składu zarządu OpenAI. W całą sprawę był nawet zamieszany Satya Nadella, czyli szef Microsoftu i jednego z największych inwestorów, twórców czatu G P T. Cała ta sytuacja ujawnia, że z jednej strony nadal w Dolinie Krzemowej panuje pewien kult genialnego założyciela, a z drugiej, że nawet taki założyciel firmy technologicznej i twórca przełomowego rozwiązania może być, przynajmniej w teorii, z dnia na dzień wyrzucony przez własny zarząd.
Sztuczna inteligencja majaczy, jakby miała stałą gorączkę. Nawet jeżeli to, co nam przekazuje na pierwszy rzut oka, ma sens, warto dwa razy sprawdzić, czy pokrywa się to z rzeczywistością. Ja to wiem, wy to wiecie, mój operator to wie, ale nie wiedzą tego przedstawiciele firm, które pracują nad tymi sztucznymi inteligencjami i robią filmy pokazowe z tego, jak fajna jest to technologia. No bo jak inaczej wyjaśnić takie babole w publicznie pokazywanych reklamówkach? Przykładowo chatgpt nie znalazł w Afryce żadnego państwa na literę K. Google Bard fałszywie stwierdził, że zdjęcia zostały zrobione przez teleskop kosmiczny Jamesa Webba. Pierwsze zdjęcie planety spoza naszego układu zostało wykonane przez teleskop Jamesa Webba, chociaż w rzeczywistości tak nie było, ale pojawiło się to w materiałach reklamowych. Nikt tego nie sprawdził. Czy macie jakieś doświadczenia z nieudanymi powrotami? No wiecie, tak na przykład, że próbowaliście ze swoją ex, ale coś nie zatrybiło. Rosja też próbowała. Po czterdziestu siedmiu latach próbowali wrócić do błyszczącej bladym blaskiem miłości z dawnych lat, ale skończyło się na tym, że przydzwonili w nią półtoratonowym żelastwem. Mowa oczywiście o Księżycu i lądowniku Łuna dwadzieścia pięć, który rozbił się o powierzchnię naszego naturalnego satelity. Rosja nie tylko się tym samym skompromitowała, ale w kolejce niedawnych lądowań na Srebrnym Globie spadła za Indię oraz w ostatnim czasie także Japonię. iPhone piętnaście był najgorętszą smartfonową premierą ubiegłego roku, w przenośni i dosłownie, bo posiadacze nowych smartfonów Apple dosyć szybko sparzyli się na zakupie. Okazało się, że smartfony te mają tendencję do nagrzewania się do wysokich temperatur. Mowa tutaj na przykład o czterdziestu do nawet czterdziestu siedmiu stopni Celsjusza, co sprawiało, że były one już mocno niekomfortowe podczas trzymania ich w dłoniach. Apple początkowo, jak to Apple, zaprzeczało doniesieniom, ale ostatecznie wydali aktualizację oprogramowania, która w większości przypadków rozwiązała ten palący problem. Czy widzieliście nowy, najwyższej jakości materiał na etui do iPhone'ów i paski do Apple Watchy po kilku miesiącach ich użytkowania? Wyglądają jak... źle wyglądają. Apple zrezygnowało ze skóry, bo ta według nich pozostawiała znaczący ślad węglowy, tak przynajmniej twierdzi Lisa Jackson, czyli wiceprezes Apple do spraw polityki ochrony środowiska. Finewoven, bo tak ten materiał się nazywa, wykonany jest z mikrotwillu, który według Apple składa się w sześćdziesięciu ośmiu procentach z materiałów pochodzących z recyklingu pokonsumenckiego. W dotyku przypomina zamsz i no jest straszny, jest zły, brudzi się, bardzo łatwo go zadrapać, już po tygodniu wygląda źle, po dłuższym czasie noszenia go w kieszeni nie da się na ten materiał zupełnie patrzeć. No ale jest ekologicznie, no przynajmniej jeżeli chcemy uwierzyć tej e, trylionowej korporacji.
W ramach bonusu jedenasty fail technologiczny zeszłego roku, pojedynek w klatce Marka Zuckerberga z Elonem Muskiem, do którego do pojedynku nie doszło. Dwóch bilionerów zaczepiało się w sieci, aż w końcu pół żartem, pół serio padła oferta rozwiązania konfliktu w walce w klatce. Musk, chociaż widocznie masywniejszy od szefa Mety, nie ma jednak doświadczenia w sztukach walki, które Zuckerberg zdobył w czasie pandemii, wygrywając nawet jakieś stanowe zawody w brazylijskim jiu-jitsu. Skończyło się więc na kilku wygrażaniach pięścią i wielu memach. Stety lub niestety. To był rok dwa tysiące dwudziesty trzeci w technologicznym świecie, jeżeli chodzi o największe wpadki, wypadki według nas, według mnie. Jeżeli Wy macie jakieś dodatkowe, to zapraszam do komentowania pod tym materiałem. Chętnie dowiemy się, co Wy uznajecie za największe faile minionego roku. No i widzimy się za rok z takim samym materiałem, mam nadzieję, o dwa tysiące dwudziestym czwartym. Jeżeli już macie coś, co w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego można byłoby uznać za fail, też nam dajcie znać. Następnego razu trzymajcie się, cześć!